Chrzan jest cenioną, ostrą przyprawą do potraw, posiadającą cenne właściwości zdrowotne dla człowieka. Docenia się bakteriobójcze i grzybobójcze działanie chrzanu. Właściwości te warto wykorzystać także w ogrodzie. Z pomocą chrzanu możemy chronić czereśnie, wiśnie i śliwy przed brunatną zgnilizną oraz zapobiegać robaczywieniu jabłek. Zobacz, jak przygotować i stosować opryski z chrzanu, aby Twoje drzewa owocowe były zdrowe. Z chrzanu można przygotować świetne ekologiczne preparaty do ochrony drzew owocowych przed brunatną zgnilizną drzew pestkowych oraz do zwalczania owocówek powodujących robaczywienie jabłek. Co ważne jednak, opryski z chrzanu działają jedynie zapobiegawczo i nie będą skuteczne, gdy zastosujemy je zbyt późno. Terminem stosowania oprysków z chrzanu jest wiosna. Aby pozyskać dobry surowiec do przygotowania oprysków z chrzanu, liście można zbierać w sezonie wegetacyjnym w miarę potrzeb, zaś korzenie chrzanu wykopuje się, gdy liście zaczynają już żółknąć, czyli na przełomie października i listopada. Zebrany surowiec można przechowywać w piwnicach w temperaturze od zera do jednego stopnia Celsjusza. Do przygotowania oprysków z chrzanu najczęściej wykorzystuje się liście tego warzywa. Jeżeli jednak zbierzemy z działki nadmiar korzeni chrzanu, także będzie można je wykorzystać. Pierwszym problemem, na który pomagają opryski z chrzanu, jest brunatna zgnilizna drzew pestkowych, groźna choroba grzybowa powodująca gnicie owoców na drzewie. Poraża wiśnie, czereśnie i śliwy, rzadziej brzoskwinie i morele. W wyniku infekcji kwiaty brunatnieją i zamierają, ale pozostają na drzewie, natomiast owoce pokrywają się gnilnymi, brunatnymi plamami i szarymi brodawkami. W walce z brunatną zgnilizną pomocne będą wyciąg oraz wywar z chrzanu. Wyciąg z chrzanu. Aby sporządzić wyciąg z chrzanu, trzysta gram świeżych lub suszonych liści chrzanu zalewamy dziesięcioma litrami wody i odstawiamy na dwanaście godzin. Najlepiej zrobić to wieczorem, aby na rano mieć gotowy oprysk. Wyciąg z chrzanu stosuje się bez rozcieńczenia w okresie rozwijania się pąków drzew pestkowych, przypadającym zwykle na marzec-kwiecień. Oprysk przeciwko brunatnej zgniliźnie drzew pestkowych stosujemy przede wszystkim na czereśnie, wiśnie i śliwy. Wywar z chrzanu. trzysta gram liści i korzeni chrzanu zalewamy dziesięcioma litrami wody i gotujemy przez trzydzieści minut. Można wykorzystać również pokrojone pędy kwiatowe. Ten zapobiegający brunatnej zgniliźnie oprysk stosujemy bez rozcieńczenia. Czereśnie, wiśnie i śliwy opryskujemy w okresie kwitnienia. Opryski z chrzanu pomocne mogą być także przy zwalczaniu owocówki jabłkóweczki powodującej robaczywienie owoców. Owocówka jabłkóweczka to szary motyl latający po zmierzchu. Jego gąsienice wgryzają się w owoc, powodując robaczywienie jabłek i gruszek, a także zanieczyszczając je swoimi odchodami. Uszkodzone owoce przedwcześnie opadają z drzew. Do zwalczania tego szkodnika stosuje się napar z chrzanu. Napar z chrzanu. trzysta gram świeżych liści i korzeni chrzanu zalewamy dziesięcioma litrami wrzątku i pozostawiamy do ostygnięcia. Stosujemy bez rozcieńczenia. Oprysk jabłoni i grusz przeciwko owocówce jabłkóweczce należy wykonać na krótko przed terminem masowego lotu motyli oraz składania jaj na powierzchni owoców. Zazwyczaj jest to przełom maja i czerwca.
Oprysk naparem z chrzanu, podobnie jak poprzednie, można również stosować przeciwko brunatnej zgniliźnie drzew pestkowych, wykonując zabieg w okresie kwitnienia. Jeżeli interesuje Cię ta tematyka i chciałbyś pielęgnować ogród w sposób naturalny, zapoznaj się z treścią naszego e-booka, w którym znajdziesz wiele przepisów na naturalne nawozy i opryski. Link do e-booka znajduje się w opisie pod filmem. A jakie opryski stosujecie w swoich ogrodach? Napiszcie w komentarzach.